Witam, proszę Państwa, w kolejnym odcinku. Muszę troszkę zmienić ustawienie kamery, przybliżenie na ryj i tak możemy już się oglądać. Była ładna pogoda i uwaga, idzie taka nagle mgła, że chuja widać. Więc tak, ogólnie będziemy robić Mega Kangura, bo dobrze widzicie. Jest debiut Mega Kangura na rajdach. W niedzielę jest raid day na Mega Kangura, a ja to mam wyjebane, bo ja mam turniej i dla mnie to jest very important. I również mamy, proszę Państwa, Special Quest, a Mega Moment. A czemu to się zrobiło? No dobra, to się samo zrobiło. No dobra, Mega Moment.
Tam jest złap 3 Pokemony.
Ale czekaj, a w którym momencie ja wybieram te Pokemony?
Później, teraz jakoś.
Bo ja nie mam do wyboru.
No to później jest.
Później, dobra, no to robimy najpierw Mega Moment. Etap pierwszy, Bulbasaur, proszę Państwa. Potężny Pokémon, starter regionu Kanto, ok, czy Ultra Ball wystarczył? Wystarczył. Pokémon numer 2, Charmander, oczywiście tak. No i wiadomo, że numerem 3 będzie Squirtle. A dlaczego te trzy Pokémony? No bo one mają swoją mega ewolucję i będziemy je w naszym tym questie, w tym storyline'ie wybierać. I wybór tak naprawdę jest tylko taki, że dostajesz mega energię związaną z tym megaboxem. Tak wygląda sytuacja. Profesor standardowo ma gadane. I tu sobie wybieramy. No i że ja jestem motherfucker i ogólnie bardzo lubię Reda, czyli, że tak powiem, oryginalną postać taką, chyba najbardziej oryginalną postać, jeżeli chodzi o Pokemony. No to dlatego wybieram Charizarda, potwierdzam i mam. No mam profesora, który mi gada co zwykle. Muszę złapać znowu 5 Pokemonów, użyć 5 berysów do łapania Pokemona i power Pokemona 5 razy, wtedy dostanę 200 mega energii do Charizarda, darmowego raid pasika, proszę Państwa, i Apira Pokemona, dobra. Ale wiecie co? Szybki szaniczek. Nie jest. I szybki szajniczek. Nie jest. Do trzech razy sztuka, Bulbasaur na dziko. Nie jest. No ogólnie Bulba jest więcej, jak żebyście nie zauważyli. Charmanderów jest więcej, Squirtli jest więcej, tam jeszcze podobno Maripów jest więcej. Innych takich trochę badziewiastych Pokemonów, dlatego że jest Mega Kangaskhan. I teraz mi Agusia Pusia moja okrusia.
Już zaprosiłam, więc zaproś sobie z dupy.
A ja mam kogo zapraszać? Aha, nie mam go w znajomych.
A nie z dupy, tylko
<laughs> Dobra, no to my zaprosimy po prostu tutaj Galix, Gabrycha zaproszę.
pan Paweł zaproś.
Pana Pawła zaprosimy na pełnej kurwie. Pan Paweł, to już zaproszę, bo jest mało czasu.
Kogo by ty...
No już zapraszaj.
No zapraszam, zapraszam. Kanara. Może Krychu wejdzie i Oskara. A nie, już nie mogę. No i w ogóle Oskar, jak oglądasz, chodzi o Oskara z Gdańska. Oskariu 1, gratuluję nowego Shundo, czyli Stufula. Znaczy on już jest nie Stufulem, tylko jest tym Biwerem.
Biłem?
Bo ostatnio jak odbierałem gifta albo wysyłałem gifta, jak patrzę Shundo na bady. Tak wygląda sytuacja. Więc przy okazji, że tu się jesteśmy, rozmawiamy, widzimy się, robimy rajd i gadamy sobie o tym i o tamtym, no to <clears throat> mam zaszczyt was jeszcze raz zaprosić 1 maja, czyli w niedzielę, do Pinguina w Gdańskiej Metropolii na turniej PvP, tym razem Circus Cup. Nagrody są od JBL-a, nagrody są od Genesisa, nagrody są od Brook, od Autocatchy, o te, nie, te Autocatchy, bo właśnie ładuję w samochodzie. Wchodzisz? Weszło. I tak wygląda, proszę Państwa, sytuacja. No oczywiście nagrody są również od Basta Center Shop, więc serdecznie wbijajcie do mnie na sklep z kartami. DreamBasta otworzył swój sklep z kartami, więc po prostu no trzeba przejąć wszystko i elo, nie? Trzeba przejąć wszystko. Tak najlepiej po prostu wygrać w Totka i bym wtedy wykupił cały asortyment poksów zawsze i innych sklepy by nie miały asortymentu. Rozjebałbym rynek wtedy, nie?
Marzenia.
Może nie. Ale nie. Jakbym wygrał w Totka, znaczy może nie, inaczej. W Totka to może nie, ale w Eurojackpot, nie? <laughs> Czemu mi w ogóle wybrało tutaj do bicia Lugieł?
Też mam lubię.
Was ist los? Dobra, dawaj tego konkledura. Ta? Co za muzyka? Aha.
A, bo tutaj jest...
A, bo to Frinał leciał.
Nie, bo tutaj jest knajpa i oni tutaj gitarę chyba grają.
Nie, to Frinał.
Tak? Aha, no to...
Tak, to Frinał, tak.
O, pociąg słyszycie.
Frinał, proszę Państwa, na pełnej kurwie z Home Music.
I serio zapraszamy na ten turniej, bo są super serio nagrody.
Tak.
Jak tak sumować wszystko?
Tak Aga wczoraj podliczała, to wyliczyła na szybko, że pierwsze miejsce zgarnia jakoś 1200-1300 zł w nagrody.
Nie, 1000 zł, drugie...
Ale dodałaś do tego karty na przykład jeszcze?
Wszystko tak, 1000 zł.
Wszystko, czyli około 1000 zł, pierwsze miejsce na przykład, nie?
Drugie ma chyba 650, trzecie wokoło 300 i młody ma za 700.
No, najlepszy młody, czy najlepszy do 15 roku życia, rocznikowo.
Więc tak łącznie wszystko podliczyłam i naprawdę to są fajne kwoty i fajne nagrody.
Tak. I proszę Państwa, jak wszystko dobrze pójdzie, to niedługo, kurwa, będzie niespodzianka. Coś tam planuję. Jeszcze.
Umierający kanał, nie?
Ale to dopiero będę, że tak powiem, pierwsze kroki stawiał w tej sprawie po weekendzie majowym, nie?
Tak.
Chyba, tak. No więc, ale Stay tuned, nie? I nie jest shiny, Aga też ma zwykłego.
Zwykły.
Aguś, 1000, o Jezu, jakie gówno, 1794, 1000, też nie jest dobrze, 1802. <clears throat> Ale miejmy, ja już tam jakieś dzisiaj Kangaskhany robiłem, tak? Ale jakoś mega dużo tak naprawdę nie, bo zrobiłem jakiegoś Timbura, Jezu, chyba Rockruffa dzisiaj zrobiłem jakiegoś. Jakiś Landoru. W ogóle Landorusy robię parę dziennie, parę dziennie. Nie nawalam jakoś dużo, bo mam setkę na 50 levelu. I wiecie, że ja dalej nie mam shiny? Rozumiecie to? Nie mam dalej shiny. No jak mówiłem, IV jest do dupy. Mam zaproszenie na raid. O wilku mowa! A dlaczego by nie? Kurde, może będzie shiny, nie? Mówiłem, że o Oskarze, który ma shiny. Shundo, że gratuluję, prawda?
No.
I zapraszamy na Landorusa. A zrobimy. A może będzie shiny. A dlaczego by nie? Może, nie? I teraz tu? Co ty gadasz? To jest tak myślnie zrobione?
Tak.
Ja pierdolę Niantic, gdyby nie to, że się spierdoleni, to to by była mega sprawą, nie? A dlaczego jest Niantic spierdolony? Proszę państwa, jak i kiedy poszła info w czwartek?
No, w czwartek o 22.
Jak, tak, jak można w czwartek, inaczej, jak można dać newsa w czwartek o evencie, inaczej, o Raid Dayu, który jest w niedzielę i o evencie, który zaczyna się w piątek. Jak trzeba być spierdolonym? No bo no, nie oszukujmy się, tak? Jeżeli chodzi o Raid Day, dobra, Raid Day to trwa 3 godziny, to jest taki day jak Community Day. Chodzi o to, że takie rzeczy, gdzie jest debiut nowego Pokemona, okej, to on jest też na zwykłych rajdach, tak? Ale w czasie Raid Dayu będzie miał niby podwyższoną szansę, ziemniak na jest w lobby, niesamowite. Będzie miał niby podwyższoną szansę na shiny, więc no, proszę państwa, tak się kurwa nie robi, nie? I znowu ta Lugia w lobby. Tak się, proszę państwa, nie robi, tak nie powinno być. To naprawdę zachowanie godne, nie wiem, baru mlecznego, że wchodzisz, widzisz, że jest kotlet schabowy, ale jak przychodzisz do kasy, to już się okazuje, że tego schabowego nie ma, nie? Tak bym to porównał, jeżeli chodzi o profesjonalność. Tylko tam bym się nie czepiał, po prostu wyszedł, nie? A tutaj bym się czepiał, no bo oni to... Ja myślę, że w Nianticu mają przygotowane eventy przynajmniej na pół roku do przodu. Jak nie więcej. Ale jeżeli chodzi o komunikację z graczami, nawet ze swoimi przydupasami, twórcami, to ma wiele do życzenia, naprawdę.
Ostatnio im tam nie pyka coś.
Tam nie wiem, naprawdę Elon kupił kurwa Twittera, kurwa, kup Niantica, nie?
To nieważne.
Kup Niantica, weź Henkiego, wyjeb na zbity pryj i będzie lepiej. Naprawdę by było lepiej, nie? On by to postawił na nogi moim zdaniem. I by było naprawdę bajecznie, bajecznie, byśmy nie mieli pewnie czegoś takiego jak alański Geodude Community Day. Może byśmy dostali Rattata Day. <laughs> Ej, ale nie, serio, myślę, że jakby był zrobiony ten, jak to się nazywa, no, Rattata Day albo Rattata Community Day, to ludzie by się jarali, nie?
Ratata Day! Tak jak Bidufem?
Ja bym tak. Ja bym serio wolał bardziej CD na Rattatę niż CD na Lęckiego Geodude. Bo na Lęckiego Geodude było tyle eventów, że on się respił ze zwiększoną intensywnością, że to jest hit. A na Rattatę był jakiś event, że więcej Rattaty było? No można powiedzieć, że to był taki event, start gry. Szedłeś? PJ Rattata Zubat, PJ Rattata Zubat. I tak się chodziło po mieście i było PJ Rattata Zubat. PJ Rattata Zubat. Właśnie się zastanawiam, czy nakarmiłem swoje bady, bo Niantic mnie dwa razy upierdolił, niby, że nie nakarmiłem swojego bady i tego na tym Apexie cały czas siedzę, nie mogę tego zrobić. Ale nawet nie będę nich pisać, bo mi odpowiedzą, że sorry, sorry, ale we can do shit about it, nie? I taka będzie rozmowa. Albo po prostu będę się wkurwiał z botem. No i nie jest shiny, nie? 2782, zboostowany, nie mam pojęcia, co to jest. Kochanie, chcesz mi uświadomić, czy to jest coś godnego? Bo jak nie jest nic godnego, to ja zaryzykuję, że potem złapię. A tu jeszcze chciałem a propos tych questów porozmawiać. O dobra, już nie trzeba, z pierwszą kulkę się złapało. Okej, okej. Was ist das? 9-3, jakby było shiny, to bym się cieszył, a tak to poleci po prostu na wyjebkę. Dobra. O wszystkim chyba powiedzieliśmy, co chcieliśmy. Gadamy już sobie dosyć długo. Z tym Mega Moment nie będziemy się męczyć, ale chciałem jeszcze tutaj odebrać sobie questy, bo mamy kantery i nóż widelec to może być jakiś shiny. Oczywiście wielki props za to, że będzie teraz kolejny event, czyli będziemy mieli za chwilkę, jeżeli się nie mylę, od 5 do 10 maja, od 3 maja, będzie, proszę Państwa, Mega Latios i Mega Latias.
Od trzeciego. Tak.
Będzie to, proszę Państwa, event związany ogólnie też z latającymi poksami, będzie znowu Flying Pikachu, będzie więcej Drifloonów, Wingullów i to jest a propos tego eventu tak mega okrojono, bo nie jest jakiś spektakularny ten event, nie wprowadza nam nie wiadomo czego. Nie oczekujmy się, Latios, Latias są Pokemonami mech. Fajnie, że będą mega, bo będą nowe typy boostowały na rajdach, więc to jest spoko. Niestety ewentualnie Latios, tak? No bo Latias to nie, ale Latios ewentualnie Psyduck Shiny? Nie. Więc jest ok. Dobrze, że wchodzimy z pierwszymi legendami na mega formy, bo bałem się, że... Ekran wyłączył już i tak. Bałem się, że może być tak, że pierwszą mega formę legendarnego Pokemona na przykład zobaczymy Zima obecnego roku, albo może 2023, bo tempo wprowadzania nowych Mega Pokemonów nie jest najszybsze. Kiedyś widziałem, ktoś obliczył, że jeżeli by Niantic wprowadzał Mega Pokemony tak, jak zaczął je wprowadzać na samym początku gry, to ktoś tam obliczył, że zajęłoby to chyba 2 lata nawet, czy coś w tym stylu. Ale miejmy nadzieję, że to nastąpi szybciej. Bardzo jeszcze raz wielki props za tą nową mechanikę Mega Ewolucji bezpośrednio z lobby rajdowego. Jeszcze jakbyście tam u góry pierdolnęli nacisk OK i jak każdy w lobby by kliknął OK, to nie trzeba czekać tego całego czasu. Ja dziękuję bardzo. Widzimy się, proszę Państwa, w niedzielę. W poniedziałek będzie kolejny odcinek. I miejmy nadzieję, że wszyscy z obecnego stanu sytuacyjnego, jaki jest w tej grze, są zadowoleni. Do zobaczenia, cześć.